Jestem archiwista, zbieram to, czego świat nie chce zobaczyć. Dzisiejszy plik pochodzi z miejsca, gdzie cienie nie mają światła.
W darknecie krąży nazwa, którą zna nawet ten, kto nigdy tam nie był. Red Room. To nie jest zwykła strona. To transmisja. Nie nagranie, nie film. Obraz nadawany na żywo. Do zamkniętej grupy ludzi. Pokój jest zawsze podobny. Mały, czerwone światło, brak okien. Kamera ustawiona tak, żeby było widać wszystko. To, co widzisz, to tylko początek. Prawdziwa transmisja zaczyna się po drugiej stronie. Red Room istnieje tylko dlatego, że ktoś za niego płaci. Za dostęp, za wpływ, za możliwość decydowania, co wydarzy się dalej. To nie jest oglądanie, to wybór. Jedna decyzja, jedno kliknięcie i transmisja idzie dalej. Tego, co dzieje się po wyborze, nie pokażę. Nie dlatego, że nie wiem, dlatego, że nie wszystko powinno być widziane. Każda transmisja kończy się tak samo. Obraz znika, połączenie zostaje przerwane. A ci, którzy oglądali, wracają do swojego życia. To było archiwum, kolejne zostanie otwarte wkrótce.